Rozmowy na parkiecie w sezonie 2021-2022. Naszym dzisiejszym gościem jest Sebastian Kaczor, niespełna 20-letni obrotowy defensor, co dla nas najważniejsze, aktualny mistrz Polski, <laughs> zdobywca Pucharu Polski, a w minionym sezonie autor 25 bramek i co ważne, z pewnych względów statystycznych zdobywca również dwóch czerwonych kartek i 18 dwuminutowych kar. A z perspektywy Górnika kolejny dwumetrowiec w składzie, bo tych centymetrów w Górniku i kilogramów w ostatnich latach brakowało, więc teraz liczymy, że ta siła i ofensywna, i defensywna jeszcze wzrośnie. Witamy Ciebie serdecznie w Zabrzu i witamy Ciebie w rozmowach na parkiecie.
Witam serdecznie.
No i zacznijmy może od tego, co trochę wywołałem, no bo faktycznie jesteś aktualnie mistrzem Polski. Ale twoja przygoda z Łomżą Vive Kielce trwała tylko rok. Trafiłeś do Górnika Zabrze. Nie traktujesz tego trochę może jako jakiś taki sportowy spadek?
Nie, nigdy w życiu nie traktowałbym tego jako sportowy spadek. Wiadomo, w głowie takiego młodego człowieka jak ja na początku, no mam wiele myśli oczywiście, ale nigdy nie pomyślałem o tym, że to będzie jakieś, nie wiem, właśnie taki sportowy spadek, jak to pan ujął. Ja przyjechałem, że tak powiem, tutaj realizować swoje cele, cały czas walczyć o swoje. No i będę chciał pewne rzeczy udowodnić w tym sezonie, jak i kolejnych dwóch, bo mam 3-letni kontrakt.
Trzyletni kontrakt, ale cofnijmy się trochę w czasie. No, de facto masz jeszcze 19 lat i będziemy się tego trzymać. Więc na świeżo, jak zaczęła się twoja przygoda z piłką ręczną?
Tak. Moja przygoda z piłką ręczną zaczęła się dość późno. Zacząłem ją w swoim macierzystym klubie w Krakowie, w Kusym Kraków. No tam dosyć późno przyszedłem i pierwsze moje pytanie, jakie padło do trenera w Krakowie, było, czy nie za późno. No i on powiedział, że nie jest za późno, że no nigdy nie jest za późno, żeby zacząć. Wiadomo, jakbym przyszedł 2-3 lata wcześniej, gdzie mogłem oczywiście, to by było dużo łatwiej mi, lecz no, wyzwania, <laughs> można tak ująć. No i to, że na pewno trener tak powiedział, że nigdy nie jest za późno, to mnie bardzo zmotywowało. Po czym po Krakowie trafiłem do SMS-u, do Gdańska. Tam spędziłem 3 lata, jestem obecnie jej absolwentem. No i po Gdańsku odezwały się Kielce i na rok poszedłem do Kielc.
Okej, to w jakim wieku zacząłeś treningi, tą pierwszą przygodę?
O, nie chcę skłamać, 14-15 lat.
To faktycznie późno jak na współczesną piłkę.
Nie, może nie, trochę wcześniej, 13-14. Jest późno, to prawda.
13-14. Już od chwili trenujesz z tym zespołem Górnika Zabrze, z aktualnym zespołem Górnika Zabrze. Jak odnalazłeś się w szatni? Jak twoje pierwsze wrażenia ze współpracy ze swoimi nowymi kolegami?
Tak szczerze, po tygodniu jeszcze ciężko stwierdzić, lecz co jedyne mogę powiedzieć, że atmosfera jest bardzo, bardzo fajna. Z chłopakami uważam, że się dogaduję. Wiadomo, ten kontakt na początku nie będzie taki otwarty z mojej strony, bo ja tak mam zawsze, jak poznaję nowych ludzi, że jest mi ciężej nawiązać kontakt, ale uważam, że z czasem będzie coraz lepiej i uważam, że sama relacja, sam kontakt z chłopakami na bardzo duży plus.
Okej. A już wyklarowało się w jakiś sposób, jaka będzie twoja główna rola w Górniku Zabrze? Czy będziesz głównie defensorem, czy będziesz bardziej grał z przodu na kole, czy też może będziesz zawodnikiem uniwersalnym, tak jak Bartek Bis, którego trochę szlakiem podążasz, który i walczy z tyłu, i walczy z przodu.
Myślę, że to już zostawię trenerowi, jeśli chodzi o to, ale będę chciał i tu, i tu dać siebie zawsze 100%. Oczywiście czuję się bardzo dobrze w obronie. Może nie będzie to wyglądało jeszcze od początku tak super, ale dążę do tego, że będę być jedną z podstawowych części naszej obrony w Zabrzu. I do tego dążę i myślę, że to się stanie z moją ambicją i temperamentem. A w ataku na pewno będę chciał też pomóc dzielić koło w ataku właśnie z Bartkiem. I uważam, że się dobrze dogadujemy i jesteśmy w stanie na równi grać razem i się zmieniać co jakiś czas.
A jak wygląda twoja współpraca z trenerem Marcinem Lijewskim? Bo on lubi młodych zawodników, on lubi w nich inwestować i lubi wrzucać ich na głęboką wodę, co zresztą ostatnio regularnie powtarzam. A faktycznie widzisz już ten kredyt zaufania?
Może kredytu zaufania jeszcze nie, ten kredyt muszę sobie wypracować do tego, tak jak powiedziałem, do tego dążę, ale uważam, że z głównej mierze do Zabrza też przyszedłem dla trenera, czy nie dla trenera, wiadomo, ale do takiego trenera, bo wiem, że właśnie tutaj młodzi zawodnicy dostają ten kredyt zaufania i jestem w stanie najwięcej wynieść właśnie grając i rozwijając się u boku takiego trenera.
Czy ten rozwój zaprowadzi do tego, że Górnik znów włączy się w tym sezonie o strefę medalową, o walkę o tą strefę?
Na to liczę i ja zawsze stawiam najwyższe cele, nawet jak ja staram się być bardziej optymistą, no wiadomo, realistą też, ale jak najbardziej. Ja uważam, że jesteśmy w stanie walczyć o najwyższe cele. Wiadomo, wróciłem też, byłem rok w Kielcach, więc chciałoby się dać troszkę nauczkę Kielcom. Wiadomo, nie mam za co dać nauczki Kielcom, ale wiadomo, jak się odchodzi z klubu, w którym się wcześniej było, to fajnie jest powalczyć jak równy z równym.
A uda się Wam walczyć jak równy z równym z zespołem z Arendal w Lidze Europejskiej?
Myślę, że na pewno. Tam jedziemy po to, żeby awansować do kolejnej rundy.
Będzie trudny rywal? Miałeś czas rzucić na niego?
Na pewno. Tak, miałem. Znaczy na pewno rzuciłem okiem. Wiem, że to jest jedna z lepszych drużyn w lidze norweskiej, która myślę, że o tytuł co roku walczy właśnie z Elverumem z Ligi Mistrzów. Co mogę powiedzieć? Tak jak mówię, jedziemy po wygraną. Na to liczę i na inne nastawienie wśród zespołu też. Znaczy oczekuję takiego nastawienia też zespołu.
Uda się dotrzeć do tej przynajmniej fazy grupowej?
Na to liczę, tak jak mówię. Ja zawsze jestem bardzo dobrej myśli i zawsze walczę o to, żeby było jak najlepiej.
No i w takim wypadku liczymy, że też będzie jak najlepiej i w sezonie ligowym, i w sezonie pucharowym, i w sezonie rozgrywek europejskich.
Musi być. Musi być.
I miejmy nadzieję, że będziemy mieli możliwość zaprezentować Ciebie też osobiście już niedługo na boiskach. A teraz bardzo miło było Ciebie gościć w kolejnym odcinku Rozmów na Parkiecie. Bardzo Ci dziękuję. No i do zobaczenia już wkrótce.
Mi bardzo również było miło. Dziękuję bardzo.